Łukasz Juras Jurkowski, ale zanim porozmawiamy o P L M A dwadzieścia, to muszę zapytać, co się stało, bo tak widzę, że no, takim troszeczkę opatrunku robiącym ogromne wrażenie.
Nie, nie wierzyłem do końca, że Seoinage w wykonaniu Pawła Nastuli <laughs> jest tak dobre, jak oni mówią. Niestety zapoznałem się z wysoką parabolą lotu, niekoniecznie lądując tak, jak chciałem lądować.
To wszystko podczas treningów, między innymi przypomnijmy, bo Łukasz Juras Jurkowski jest trenerem między innymi Daniela Omielańczuka, głównym przygotowującym go do, do gali U F C sto sześćdziesiąt pięć. To jeszcze zanim do P L M A, to jeszcze na chwileczkę o, tej, o tym właśnie U F C sto sześćdziesiąt pięć. Ciężko trenujecie, to widać. Czy Daniel, czy Daniel też jest po ciężkich treningach? Teraz pewnie już okres na świeżość bardziej, tak? To już wszystko, co miał zrobić, już zrobił.
Zgadza się. Mieliśmy naprawdę kilka fajnych tygodni pracy. Na Daniel jest wdzięcznym zawodnikiem do, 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 do trenowania, do prowadzenia, bo cały sztab trenerski nie miał absolutnie z nim żadnego problemu. Um, wszystko, co miał zrobić, wykonał w stu procentach. Gdzieś tam lekkie urazy są, ale to nie są urazy, które będą przeszkadzały w walce z Guelmino i myślę, że w tak dobrej formie, jak jest teraz Daniel, nie był we wcześniejszych swoich pojedynkach. Teraz trzeba wyjść w Toronto i to udowodnić.
No właśnie, to tak tylko dodam, że jak się jest w Nastula Team, w Nastula Club, jak się po treningu rozmawia z zawodnikami, to zawsze mówią, patrz, nie ma brzucha. Czyli rzeczywiście to <laughs> chyba świadczy o tym, że jest dobrze przygotowany Daniel Omielańczuk.
No, zazwyczaj gdzieś w tych swoich walkach wnosił sto piętnaście, sto siedemnaście kilogramów, teraz jest sto dziesięć, także wyżyłowany, faktycznie, faktycznie troszeczkę zmalał, a troszeczkę się podrzeźbił. No i cały czas będziemy się czepiać tego, ale to oczywiście znak naprawdę dobrej formy i, i, chyba, i chyba znak, że to idzie w dobrym kierunku. Teraz, no mówię, no tak naprawdę wszystko zostanie zweryfikowane, czy ten plan treningowy się sprzedał, czy taktyka na Guelmino jest dobrą taktyką. Wszystko okaże się już, kiedy Daniel wejdzie do tej ośmiokątnej klatki U F C.
To jeszcze dodatkowo tylko kończąc wątek Daniela, życzymy bonusika takiego jak Piotrek Hallmann. Jest szansa na taki bonusik?
Jest. Daniel sobie wymyślił pewną rzecz, którą chce zrobić podczas tej walki. Jeżeli uda mu się to zrobić, to ja myślę, że, ja myślę, że właśnie ten e, knockout nie tylko gali, ale i dwa tysiące trzynastego roku może naprawdę być dla Daniela. Lubimy fajerwerki, a Daniel nie robi się, nie, nie, nie lubi się i nie boi się przede wszystkim e, takich rzeczy podejmować.
No to życzymy tych fajerwerków rzeczywiście w Toronto, a tak wracając tutaj bardziej przyziemnie do Pruszkowa na P L M A dwadzieścia, czy coś, co e, można byłoby nazwać fajerwerkiem, widziałeś tutaj? E, Podobała ci się któraś walka szczególnie?
Zdecydowanie Dusza Masaev to fajny pojedynek i od strony sportowej, bo widać, że zawodnicy naprawdę kompletni w każdej płaszczyźnie pokazali takie M M A, które ja jako taki ortodoksyjny fan lubię oglądać. Do tego coś, co predysponuje ich do tego, aby ten sport robić, czyli kawał serca, kawał charakteru.
E, powiedz, a jak oceniasz tą walkę no, wieczoru, ten freak fight, można powiedzieć, Józka Warchoła z Kamilem Bazelakiem. E, e, śmieszny bardziej czy straszny?
Nie, no ani śmieszny, ani straszny. E, oczywiście zadaniem tej walki było przyciągnąć jak najwięcej widzów e, i jeżeli chodzi o marketingowy strzał, to tak, nazwałbym to freak fightem. I, i, i myślę, że tutaj Mirek Okniński mógłby protestować absolutnie niesłusznie. Ta walka miała zadanie przyciągnąć publiczność i przyciągnęła tą publiczność, myślę, że również przed telewizory. E, teraz skoncentrując się na stronie sportowej. Pięknie zabrzmiała R jeden. <laughs> E, koncentrując się na stronie sportowej, e, to naprawdę dobry pokaz tego, że Józef Warchoł pomimo swojego wieku jest cały czas w dobrej formie, bo on i fizycznie wygląda bardzo dobrze, pracował na nogach przez prawie całą rundę, bo to się wszystko skończyło pod koniec, ciosy proste, no to widać background i widać no takie powiedzenie jak jazda na rowerze, tego się nie zapomina bez względu na wiek i e, fajnie, że Józek nie traktuje tego jako jednorazową przygodę. Ja jestem bardzo ciekawy, co będzie działo się dalej.
No właśnie, podobno, podobno powrót, podobno ewentualnie rewanż. Powiedz, to się o tym wielokrotnie się wspomina, ale ten dzisiejszy pojedynek, tak już obiektywnie rzeczywiście trzeba powiedzieć, pokazał, że ten, kto temu sportu trochę liznął, ma za sobą jakieś doświadczenie sportowe, zdobył jakieś tytuły, faktycznie sprawdza się i nie jest takim jakimś, no powiedzmy sobie, klaunem w klatce, nie jest kimś, kto troszkę bardziej no, budzi śmiech niż, niż budzi śmiech politowania, niż rzeczywistą jakoś tam szacunek, bo Józek Warchoł obiektywnie chyba na ten szacunek zasłużył.
Zgadza się, mówiliśmy podczas transmisji, że mamy wielki szacunek dla Józka, że w tym wieku decyduje się na nową przygodę, tym bardziej, że no, M M A jest e, no, najtrudniejszym sportem walki obecnie na świecie. E, I, i, i wiesz, podejmuje rękawice, no ale to jest wojownik, sam o sobie mówi, że jest samurajem i dzisiaj to udowodnił. No, wyjść do klatki w wieku czterdziestu dziewięciu lat, wiesz, ja, zobacz jak ja wyglądam teraz, nie? Chciałbym być w formie Józka w wieku czterdziestu dziewięciu lat.
No to tego oczywiście też życzymy, <laughs> to tam drobnostka oczywiście. No i oczywiście domyślamy się, że te nerwy, które będą ci towarzyszyły, jednak tobie, które będą towarzyszyły podczas U F C sto sześćdziesiąt pięć, będą nieporównywalne z tym wszystkim, co do tej pory chyba, prawda? To takie dla trenera dużo bardziej większe przeżycie, szczególnie jak się tu zostaje na miejscu, nie można tam wejść, nie można nic podpowiedzieć, bo ty jako profesjonalista będziesz komentował tę walkę, dodajmy w Orange Sport.
Zgadza się i z góry przepraszam, jeżeli będę nieobiektywny, bo będę.
Ale na to czekamy w każdym razie i na ten, jak zwykle, bardzo dobry komentarz w swoim wykonaniu. Dziękujemy bardzo. Łukasz Juras Jurkowski, gościem portalu M M A nia kropka p l.
<laughs> Dziękuję bardzo.